Kiedy w 1977 roku Janusz Kijowski zrealizował Indeks, nie mógł pokazać swojego filmu. Przez 4 lata obraz stał się tak zwanym półkownikiem, zalegał magazynową półkę. Premiera filmu nastąpiła dopiero w 1981 roku wraz z Karnawałem Solidarności.
A potem po skończonej walce pozwól nam rozprostować palce, choćby już
Powodem, dla którego nie dopuszczono Indeksu do kin, był fakt, że film po raz pierwszy w dziejach polskiej kinematografii mierzył się z tematem marca 1968 roku. I to mierzył się w sposób wyjątkowo konfrontacyjny wobec władz komunistycznych.
A zaraz, zaraz, Lewandowskiego nie ma.
Jak to nie ma?
Tadzia nie ma Lewandowskiego.
No jest 28 osób przecież.
Historia przedstawiona w Indeksie to losy Józefa Monety, studenta, który nie zgadza się na to, że jego koledzy zostają wyrzuceni z uczelni za protesty, słynne protesty roku 68.
Przecież my tu przy konkretnej sprawie Tadzia Lewandowskiego i tę sprawę jakoś trzeba załatwić. Na co on będzie czekał? Na bilet do wojska?
Pan zapomina, że pan jest w gabinecie dziekana, panie Moneta. I nie musi pan na nic czekać.
Józef Moneta w akcie Solidarności rezygnuje ze studiów. Moneta jest krewki, wprost konfrontuje się z porządkiem, który mu się nie podoba, nie potrafi utrzymać języka za zębami, nie potrafi zgodzić się na konformizm, na strefę półcienia, w której żyje wielu ludzi. Ci, którzy żyją w półcieniu, chcieliby zachować twarz, ale jednocześnie zrobić karierę w systemie komunistycznym. Józef Moneta jest inny.
Kupujecie tekst, nie kupujecie, bo ja już nie wiem, no.
Niech się pan uspokoi. Powiedziałam panu przecież, że w zasadzie tak, ale musi pan się jeszcze dowiadywać.
Nie, nie, to ja w takim razie chcę rozmawiać z redaktorem naczelnym.
Jeśli nie potrafi być szczery, to będzie egzystował na marginesie społeczeństwa. I taką drogę widzimy. Po porzuceniu studiów staje się węglarzem, a więc pełni jeden z najniższych zawodów wykonywanych w społeczeństwie. Rozwozi węgiel po blokach, pracuje z ludźmi prymitywnymi. Ale Kijowski kreśli niejednoznaczny portret społeczny.
Tacy fajni ludzie jak wy, których ja cenię, kocham. To tak jakoś im się w życiu nie udaje, no.
Ci, którzy znajdują się na dole hierarchii, nie muszą wchodzić w układy, które poniżałyby ich tak bardzo, jak tych na górze drabiny społecznej. Co więc jest bardziej cenne? Bycie człowiekiem szczerym, naturalnym, życie w zgodzie ze sobą, ale egzystowanie na marginesie? Czy też zrobienie kariery za cenę kompromisów i złamanego sumienia? Taki dylemat stawia przed nami Indeks.
Kim pan jest? Czym się pan zajmuje? Można wiedzieć?
Ja w zasadzie niczym. Oprócz tego, że sypiam z pani córką i chciałbym ten stan zalegalizować.
Ten film to przede wszystkim znakomita rola Krzysztofa Zaleskiego, który potrafi przez cały czas utrzymać jakiś nerwowy rytm zarażający nas swoim niepokojem.
Ja na przykład osobiście jestem przeciwnikiem tych sztucznych poronień.
No i tej głupi.
Józef Moneta Zaleskiego to człowiek jakoś nieprzewidywalny, ale to właśnie czyni jego sylwetkę, jego kreację tak wyjątkową. Kijowski i Zaleski pozostawiają przestrzeń dla widza, abyśmy mogli sami ocenić postać Józefa Monety i tego, co mu się przydarza. Ale niewątpliwie ten film był ogromnym ciosem wymierzonym we władze komunistyczne. Widzimy tu kilka scen, które naprawdę porażają swoją śmiałością. Ot scena przesłuchania przez oficera milicji.
O, niech pan spojrzy, widzi pan? Dla policji to oni, o, tamci są podejrzani. Nic o nich nie wiemy. A pan tu już jest, o panu wiemy wszystko.
Józefowi Monecie zostaje tam złożona niedwuznaczna propozycja współpracy ze Służbą Bezpieczeństwa.
Powiem więcej, jest pan wolny. A wolny musi wybierać.
To pierwsza tego typu scena w dziejach polskiego kina.
Udało mi się zaprzyjaźnić z wami w krótkim czasie,
To kino przede wszystkim niepokojów społecznych i politycznych. Dylematy moralne bohaterów wynikają z życia w społeczeństwie komunistycznym.
że strasznie to mało mnie kosztowało. I że można się sprzedać strasznie tanio.
Jest on trochę błaznem, prowokatorem, kimś, kto obnaża fałszywe realia, w których funkcjonuje.
W związku z tym przestałem być niebawem. Chciałbym wam wszystkim, kochani,
I film robi to z przekonującą i niebywałą odwagą. Już choćby same te czynniki zachęcają do tego, by wrócić do Indeksu w reżyserii Janusza Kijowskiego. Zapraszam Państwa na seans.